Dlaczego to zawsze jest książę? Dlaczego nigdy nie ratuje jej super szpieg, albo żołnierz, albo biedny farmer? Nie wiem. Po prostu tak jest napisana historia. Jeśli to ci się nie podoba, możemy jutro wymyślić inną. Księżniczkę może uratować kto tylko chcesz. Na przykład lekarz? Lekarz? No, pewnie. Czemu nie? Jacin powiedział, że jak dorośnie, chce zostać lekarzem. A, rozumiem. Cóż, to bardzo dobra praca. Lekarz ratuje nie tylko księżniczki. A może księżniczka uratuje się sama? To też brzmi jak całkiem dobra historia. Marissa Meyer, Fairest. Witaj w 30. odcinku podcastu Przeczytane. Nazywam się Izabela Redelbach i opowiadam w nim o książkach, komiksach, a także poruszam inne tematy okołoczytelnicze. Oprócz tego podcastu prowadzę też grupę na Facebooku Klub Czytelnika Przeczytane oraz konto na Instagramie. Zapraszam najmocniej, linki do tych miejsc znajdziesz w opisie. A dziś bierzemy na tapet serię książek. Seria ta nosi nazwę Saga Księżycowa, oryginalnie The Lunar Chronicles, i składają się na nią cztery główne części o tytułach Cinder, Scarlet, Cress, Winter. A oprócz tych czterech głównych części, które zostały wydane w języku polskim, są również jeszcze dwie takie uzupełniające historie, Fairest oraz Stars Above. One niestety nie zostały, jak już wspomniałam, na język polski przetłumaczone, natomiast ta pierwsza jest taką historią uzupełniającą o właściwie głównej złej całej tej serii, a druga to taki zbiór opowiadań o przeszłości głównych bohaterów, uzupełniający trochę ich backstory, a także jest tam jeden rozdział, który pokazuje zdarzenia po kilku latach od zakończenia głównej serii. Autorką sagi jest Marissa Meyer, Amerykanka, która w momencie, kiedy pierwsza część została wydana, nie miała jeszcze bodajże 30, to było w 2012 roku i jest to jej debiut. Są to jej pierwsze książki, natomiast teraz tworzy też już inne powieści niezwiązane z tym cyklem. Oryginalne wydanie w Stanach miało miejsce w latach 2012-2015, czyli praktycznie rok po roku te cztery części i jedna dodatkowa tutaj wychodziły, a w 2016 roku jeszcze zostało wydane wspomniane Stars Above. W Polsce książka została wydana nakładem wydawnictwa Papierowy Księżyc w latach 2017-2020 Natomiast było też wcześniejsze wydanie, bodajże w 2015-2016 roku Egmont wydał dwa pierwsze tomy, no i przestał. Nie wiem, czy im się to nie opłacało, czy coś innego tam zaszło, ale w każdym razie te książki mają, te pierwsze dwie części mają dwa wydania i uwaga na to, ponieważ są różnice w tłumaczeniu. Ktoś inny się zajmował tłumaczeniem i niektóre terminy są inaczej tłumaczone, na przykład w tej pierwszej wersji zamiast księżycowi jest lunarzy. No i też jest tego pierwszego wydania na przykład miękka okładka zamiast twardej, inny design generalnie, także warto zwrócić na to uwagę. Książki są wydane w formie papierowej i e-booka, natomiast na ten moment nie ma audiobooka. I z tego, co widziałam, jeśli chodzi o abonamenty, to jest ona dostępna na Legimi, a także chyba w Empik Go, z tego co sprawdziłam. Nie było to tak jasno powiedziane, ale z tego co zrozumiałam, to zawiera się w tym abonamencie. Ja akurat miałam tutaj wydanie papierowe i muszę przyznać, że jest ono bardzo ładne. Książki zostały wydane w twardej okładce, w środku jest taki lekki beżowy papier i te książki są dosyć trwałe, całkiem fajnie znosiły podróże i są naprawdę piękne, jak chodzi o design okładek. Bardzo ładnie to wygląda na półce. Ja o tej serii usłyszałam pierwszy raz w podcaście Czytu Czytu. Pamiętam, że dziewczyny chyba przy okazji wydania pierwszej części w 2017 roku robiły chyba nawet wspólne omówienie jej i ja się wtedy skusiłam i też tą część przeczytałam. Natomiast tak bardziej w tą historię wpadłam dopiero w 2020 roku, ponieważ dopiero wtedy została wydana ostatnia część, a ja specjalnie nie czytałam ich wcześniej, bo wolę to wszystko zrobić jednym ciągiem, kiedy całość była już napisana i tylko czekała na polskie wydanie, niż czekać, bo wiadomo, pamięć jest wtedy już nie ta. Do jakich gatunków ta książka należy? Ja bym to nazwała taką ocierającą się o science fiction, fantastykę young adult z zarysowanymi wątkami romantycznymi, ale jednak główne elementy, dużo elementów jest tutaj takiej przygodówki, akcji, są też elementy dystopii. Jeśli chodzi o science fiction, to ono się tak naprawdę ogranicza tutaj głównie do tego, że wszystko dzieje się w dość odległej przyszłości, mamy zaawansowaną technologię w tym świecie, a część akcji dzieje się w kosmosie. Ale też istotnym i ważnym elementem fabuły, właściwie można powiedzieć, że taką główną osią fabuły, wokół której skoncentrowane jest wszystko inne, jest to, że te książki są retellingami baśni. Jak to przeczytałam w anglojęzycznej Wikipedii, autorka nadaje zwrotów akcji w stylu science fiction klasycznym baśniom. I myślę, że to jest dobre podsumowanie, jeśli chodzi o gatunki. No a teraz może opowiem taki wstęp do fabuły.
Będzie on trochę długi, bo tutaj mamy zupełnie inny świat, więc chciałabym trochę opowiedzieć o tych realiach, o world buildingu, a poza tym uważam, że jest to po prostu szalenie ciekawe w tych książkach. Więc punkt wyjścia jest taki, że mamy początek drugiego stulecia trzeciej ery, a od czwartej wojny światowej minęło już ponad 120 lat. Więc jak możesz się domyślić, świat wygląda mocno inaczej niż dzisiaj. I na stulecia, na wieki przed czwartą wojną światową, nawet jeszcze przed trzecią wojną światową, ludzie założyli kolonię na Księżycu. Jednak kolonia ta szybko stała się niezależnym od ziemskich krajów państwem. I mieszkańcy Księżyca nazywani są księżycowymi i oni różnią się od Ziemian nie tylko miejscem zamieszkania, ponieważ przez wieki odosobnienia populacja wyewoluowała i wykształciła u siebie coś, co jest nazywane darem księżycowych. I tutaj powiedzmy autorka chciała bardzo, żeby to nie były takie zdolności magiczne, tylko chciała to osadzić w jakichś takich naukowych ramach. Natomiast jest to tylko wspomniane oczywiście bez wdawania się w szczegóły. Chodzi o to, że są to zdolności do manipulowania bioelektryką, czyli falami mózgowymi. Tak to jest po prostu wyjaśnione. I w największym skrócie ten dar umożliwia księżycowym wpływanie na inne osoby. Mogą wpłynąć na ich myśli, na ich nastrój, na ich uczucia, a także na ich czyny. Czyli mogą sprawić, że ktoś nagle będzie czuł, że kogoś na przykład kocha, albo kogoś nienawidzi, albo że nagle poczuje się wspaniale, albo beznadziejnie. Może zaimplementować jakąś myśl w czyimś umyśle i może też wpłynąć bezpośrednio na czyny, czyli po prostu w cudzysłowie przejąć kontrolę nad ciałem i zmusić do zrobienia czegoś nawet wbrew sobie. A także, co jest istotne, może wpływać na postrzeganie przez innych siebie. Czyli może sprawić taki księżycowy, który ma ten dar silny, że ktoś będzie go widział całkiem inaczej, piękniej, brzydziej. Dotyczy to też stroju, dotyczy to w ogóle rysów twarzy, koloru włosów, no wszystkiego. Także może zupełnie zmienić wygląd, może nawet sprawić, że będzie postrzegany przez kogoś jako zupełnie inna osoba, którą na przykład ten ktoś zna. No i nazywane jest to urokiem, jest to właśnie taki rodzaj iluzji, który sprawia, że księżycowi w oczach innych księżycowych, ale też ziemian mogą wyglądać jak tylko chcą. I ziemianie są całkowicie podatni na te manipulacje, nie ma sposobu, by się przed tym obronić.
Natomiast wśród księżycowych działa to tak, że im silniejszy jest dar danego księżycowego, tym łatwiej jest mu manipulować innymi i też większą ilością osób naraz. Natomiast im silniejszy jest jego dar, tym trudniej innym księżycowym będzie zmanipulować jego. No i tutaj oczywiście najsilniejszy dar ma księżycowa rodzina królewska, która aktualnie reprezentowana jest przez królową Lewanę, która jest władczynią księżyca. No i zresztą wynika to z tego, że założyciel dynastii królewskiej był też pierwszym księżycowym z darem, bo u niego pierwszego nastąpiła ta mutacja DNA, z której ten dar wynika. Mam nadzieję, że się nie pogubiłaś. Myślę, że jest to dosyć jasne, mam taką nadzieję, ale daj znać, czy wyjaśniłam to wystarczająco klarownie. Jak nie, to chętnie dopowiem. No i biorąc to wszystko pod uwagę, nie trudno się domyślić, że księżycowi ze swoim darem stanowią dla Ziemian ogromne zagrożenie, no bo mają ogromną przewagę i właściwie są w stanie wygrać każdą walkę, jeżeli tylko będą tam dobrane jednostki z wystarczająco silnym tym darem. Dlatego też stosunki między Księżycem a Ziemią od lat są napięte i wiadomo jest, że królowa Lewana, czyli królowa Księżyca, bardzo chciałaby rozszerzyć swoje wpływy, no i zyskać tym samym dostęp do ziemskich zasobów, których na Księżycu brakuje, no bo jednak jest tam głównie skała, oni mają zaawansowane technologie, są w dużym stopniu samowystarczalni, natomiast jednak żyją pod kopułami i powiedzmy, że nie są im znane czy ziemskie widoki, czy nie wiem, smak świeżych owoców i warzyw, także no te różnice są duże i tutaj księżycowi bardzo by chcieli te swoje wpływy poszerzyć. I niestety w momencie, kiedy akcja sagi się zaczyna, no to pozycja Ziemi jeszcze od kilku lat jest dodatkowo osłabiona, ponieważ na Ziemi szaleje epidemia bardzo zakaźnej i całkowicie śmiertelnej choroby, na którą mimo ogromnych wysiłków wciąż nie udaje się znaleźć lekarstwa. No i to sprawia, że temat zawarcia sojuszu z Księżycem staje się coraz bardziej naglący, bo no Księżyc ma jeszcze większą przewagę i tak naprawdę im dłużej ta choroba pustoszy te ziemskie zasoby, tym Ziemia staje się tutaj słabsza. No i tymczasem akcja rozpoczyna się w Nowym Pekinie, stolicy Wschodniej Wspólnoty. Wschodnia Wspólnota to taki ogromny kraj obejmujący w zasadzie cały teren dzisiaj znanej nam Azji. Zresztą tutaj Ziemia jest podzielona na takie duże wspólnoty, które mniej więcej odpowiadają kontynentom. No i właśnie w Nowym Pekinie, we Wschodniej Wspólnocie mieszka Cinder. Cinder jest cyborgiem, ponieważ jako dziecko uległa poważnemu wypadkowi, w którym zginęli jej rodzice.
Po tym wypadku została adoptowana przez rodzinę Lin, a dokładniej przez Garana Lin, który niestety zmarł krótko po tej adopcji. Więc w momencie rozpoczęcia akcji, już po kilku latach od tej adopcji, Lin Cinder mieszka ze swoją przybraną matką i jej dwiema córkami. Adri, czyli właśnie ta przybrana matka, macocha, opiekunka, jest dla Cinder otwarcie wroga. Nie znosi jej, obwinia ją m.in. o śmierć męża, o to, że jest dodatkowym ciężarem, a że sytuacja cyborgów w tej społeczności ziemskiej nie jest najlepsza, bo są traktowani jak podludzie i nawet będąc dorosłymi muszą mieć prawnego opiekuna, no to sytuacja Cinder jest tym gorsza. I Cinder ma w momencie rozpoczęcia akcji lat 16 i jest nie tylko cyborgiem, ale jest też doskonałą mechaniczką. Jest właściwie najlepszym mechanikiem w całym mieście. I dzięki jej renomie pewnego dnia trafia do niej sam książę Kaito, syn cesarza wschodniej wspólnoty, z bardzo pilną naprawą, której nie byli w stanie sprostać cesarscy mechanicy pałacowi. I tak, książę Kaito, w skrócie książę Kai, to jest ten sam książę, którego księżycowa królowa Lewana bardzo, bardzo chce poślubić i stawia to za konieczny i nienaruszalny warunek sojuszu z ziemią. Jest to również ten sam książę, który za kilka tygodni organizuje wielki doroczny bal. Niedługo później, niedługo po tym pierwszym spotkaniu ma miejsce taki ogromny splot nieprzewidzianych zdarzeń, w wyniku którego Cinder przekonuje się, że w jej przeszłości kryje się bardzo wiele tajemnic i że tak naprawdę bardzo wielu rzeczy, a może prawie niczego o sobie samej nie wie. Zostaje wplątana w polityczne intrygi, zostaje nagle ta szesnastolatka obarczona ogromną odpowiedzialnością i postawiona przed bardzo trudnymi wyborami, zarówno takimi związanymi z powinnością, z obowiązkiem, jak i z takimi związanymi z porywami serca. No i tak wygląda początek tej sagi. Nie wiem, czy zauważyliście tutaj nawiązania, natomiast Cinder jest swego rodzaju wcieleniem Kopciuszka. Natomiast w kolejnych częściach poznajemy kolejne bohaterki, choć niektóre z nich już przemykają w tle w poprzednich. No i tak jak wspomniałam, Cinder jest tutaj wcieleniem Kopciuszka, ale poznajemy później jeszcze Scarlet, czyli Czerwonego Kapturka, Cress, czyli Roszpunkę i Winter, czyli Królewnę Śnieżkę. Ich historie są tutaj takim przewrotnym, ale właśnie często odbiegającym też mocno od oryginałów retellingiem baśni i właśnie od ich imion kolejne części mają swoje tytuły i można się łatwo domyślić, że chociaż Cinder jest właściwie główną bohaterką i bardzo ważną i przewija się najczęściej we wszystkich częściach, to jednak te części koncentrują się zawsze na tytułowej bohaterce. No i losy tych czterech dziewczyn splatają się wspólnie w tej kosmicznej walce dobra ze złem i często w dość nieoczekiwany i inny niż byśmy się spodziewali sposób. Kiedy miałabym omówić tą książkę, powiedzieć, co o niej myślę, po tym jak już Ci opowiedziałam wstęp do fabuły, to od razu muszę zaznaczyć, że jest to taka książka, w której od początku wiadomo mniej więcej, jak to się wszystko skończy. Na przykład, jak czyta się pierwszą część, to od pierwszych stron ten największy plot twist tej części jest raczej oczywisty i naprawdę nie trudno się tutaj wszystkiego domyślić. Dlatego najważniejszą informacją o tej sadze jest to, że siłą są zdecydowanie jej postacie, a nie intryga. Bo w fabule można też bez trudu znaleźć różne nieścisłości, są takie sytuacje, kiedy można było prościej, albo wręcz takie sytuacje, kiedy przeciwnik bohaterów nie wykorzystał możliwości sytuacji, by ich pokonać, chociaż można dostrzec, że takie opcje były. Czasami też można się zirytować jakimś fragmentem książki, kiedy bohaterowie przechodzą jakieś kolejne spiętrzone przez nimi trudności i my już wiemy, jak to się skończy i chcemy już wiedzieć, co będzie dalej później i chcemy, żeby ta akcja poszła faktycznie do przodu, no ale trzeba przez te niektóre trudności najpierw przejść. Więc fabuła nie jest tutaj najważniejsza, chociaż ja muszę przyznać, że w tym retellingu i właśnie w odnajdywaniu tych różnych elementów baśni w tej fabule się po prostu zakochałam i uważam, że to jest zrobione naprawdę fajnie i naprawdę ciekawie i dobrze po prostu autorka pod tym kątem tę sagę przemyślała. Natomiast bohaterowie są tutaj naprawdę świetni. Są pełnokrwiści, mają naprawdę wspaniale zarysowane relacje. Dialogi między nimi są pełne humoru, nieraz też takiej chemii, po prostu czuje się te ich sympatie, antypatie, uczucia. Ja kiedy myślę o tych książkach i kiedy czytałam te książki, to miałam po prostu takie poczucie, że to są realne osoby, które ja znam bardzo dobrze. Że to, co robią i to, co mówią w trakcie akcji powieści, faktycznie jest takie ich, że to rzeczywiście wynika z ich charakteru, z ich osobowości, z ich przeżyć. I nawet kiedy oni robią coś głupiego, co zdarza się nie tak rzadko, no bo tak naprawdę mówimy o bandzie nastolatków czy wczesnych dwudziestolatków, którzy są postawieni przed ogromną odpowiedzialnością, więc nie trudno tutaj o naprawdę głupie wybory i głupie decyzje.
To jednak trudno jest mieć pretensje takie do autorki, bo wie się i widzi się to, że ta osoba naprawdę by tak postąpiła w tej sytuacji. I to jest mega ważne, bo moim zdaniem, kiedy właśnie podejmowane są decyzje, które od tych charakterów odbiegają, to zwykle jest bardzo widoczne w książkach i bardzo tak psuje ten fun, no bo czujemy się w jakiś sposób bohaterami rozczarowani, czujemy, że to nie oni. Natomiast tutaj czegoś takiego nie ma. Możemy być oczywiście rozczarowani tymi bohaterami, ale jest to zupełnie na innym poziomie, na takim poziomie, na jakim możemy się rozczarować kimś, kogo znamy. I w pewnym momencie, kiedy ja zaczęłam o tej książce myśleć właśnie też pod kątem stworzenia tego odcinka, jeszcze w trakcie czytania, to tak do mnie dotarło i bardzo pozytywnie mnie zaskoczyło, jak właściwie w gruncie rzeczy feministyczny ma ta książka wydźwięk. No bo mamy tutaj cztery bohaterki, cztery główne bohaterki dziewczyny, które są tak naprawdę super uzdolnione, sprawcze, są młodymi kobietami, które biorą życie we własne ręce, a nie księżniczkami czekającymi na ratunek, mimo że to retelling baśni. No bo jak sobie tak podliczyć, no to mamy doskonałą mechaniczkę, mamy naprawdę mega kosmicznie uzdolnioną hakerkę, mamy niesamowicie zaradną, silną i niezależną farmerkę i mamy, co najbardziej zaskakujące i najbardziej mnie uderzyło, taką z pozoru niezaradną, ale tak naprawdę w gruncie rzeczy niesamowicie silną psychicznie i charakteryzującą się wysoką moralnością księżniczkę. I no, muszę powiedzieć, że jestem pod wrażeniem, jak zostały te postacie zaplanowane i wpisane w tą historię. I oczywiście mamy tutaj facetów, bo oczywiście każda z dziewczyn ma swój pairing. I oni są tutaj istotni i jak najbardziej pełnią ważne role, ale jednak są na drugim planie względem dziewczyn, bez wątpienia. I tutaj te dziewczyny naprawdę zazwyczaj same ratują się z opresji, albo ratują siebie nawzajem, a bywa, że ratują i panów. I jak o tym też pomyśleć, to właściwie na czele Księżyca też w trakcie jakby trwania tej powieści i też we flashbackach, które są tutaj zarysowane w dodatkach, mamy w kadrze same kobiety. No bo mamy dwie królowe i pretendującą do tronu zaginioną księżniczkę, więc są same kobiety, różnie można oceniać ich rządy, ale samo to, że tak to zostało przedstawione, też myślę, że ma dosyć feministyczny wydźwięk, aczkolwiek myślę też, że bierze się to trochę z tego, że po prostu w baśniach najczęściej mamy tę postać złej macochy, złej królowej, więc pewnie to się stąd bierze, ale niemniej fajnie, że jest to pokazane, że silnym przywódcą może być również kobieta i nikt jakby tego nie kwestionuje ze względu na jej płeć.
A jak już mowa o złych królowych na Księżycu, to muszę też dodać, że naprawdę tutaj ciekawa jest kreacja właściwie głównego wroga, głównej złej tej serii, czyli królowej Lewany. W samej sadze nie ma tego aż tak dużo, chociaż jej motywacja jest nakreślona i mniej więcej jej historię można z tego wyłuskać. Natomiast naprawdę fajnie została jej historia przedstawiona w tym dodatkowym tomie, tak zwanym tomie 3,5, czyli Fairest. Niestety nie ma tej książki w języku polskim wydanej, natomiast jest dostępny e-book po angielsku i bardzo polecam się z nim zapoznać każdemu, komu spodobała się saga, bo świetnie ją uzupełnia. Tutaj ta główna zła serii jest może trochę faktycznie przejaskrawiona, jest taką typową złą królową z baśni, jest na przykład bardzo próżna, nie liczy się ze zdaniem innych, tak naprawdę na nikim jej nie zależy. Natomiast trzeba przyznać, że na koniec możemy ją nieco lepiej zrozumieć, kiedy pewne rzeczy wychodzą na jaw i okazuje się, że jest to też dużo bardziej uzasadnione niż by się wydawało. No i jej motywacje są czymś więcej niż tylko jestem zła, chcę podbić ziemię, czy jej okrucieństwo też w pewien sposób znajduje swoje uzasadnienie, zwłaszcza w tym dodatku. Także myślę, że tutaj zdecydowanie warta jest uwagi też ta postać i dopiero w dalszych częściach można to zauważyć, jest ona też bardziej rozwijana. I w ogóle ta cała kultura, historia rodziny królewskiej na Księżycu, jest zarysowana w bardzo interesujący sposób i aż szkoda, że nie ma czegoś więcej na ten temat. Ja to bym chętnie poczytała więcej na przykład na temat siostry Lewany, na temat jej rodziców. Myślę, że kryje się tutaj materiał na naprawdę ciekawą historię. Muszę też dodać, że jestem bardzo, bardzo pozytywnie zaskoczona i bardzo mnie to cieszy, że mimo, że mamy w tej książce aż 4 pairingi, to praktycznie nie ma tutaj takich głupich nieporozumień i toksycznej zazdrości. Nie ma też trójkątu romantycznego żadnego, co naprawdę przyjmuję z ogromną ulgą i bardzo mnie to cieszy. I w ogóle muszę przyznać właśnie odnośnie tych głupich nieporozumień i toksycznej zazdrości, że ta seria tak ogólnie, jak na Young Adult, to bardzo mało ma takich momentów, gdzie bazuje właśnie na takich niedopowiedzeniach, głupich nieporozumieniach i tak dalej.
I jeżeli już się coś takiego pojawia, to raczej zostają dość szybko rozplątane, nie ma takiego przeciągania tych wątków i nie ma tutaj bazowania jakichś tam trudności tylko na tym. Myślę, że to też wynika z tego, że jednak tutaj mamy dosyć duże intrygi polityczne, więc nie ma takiej potrzeby, żeby jeszcze dorzucać takie intrygi, powiedzmy, emocjonalne. Raczej bohaterowie muszą się trzymać razem i muszą razem działać. Chociaż oczywiście pojawia się taki jeden wyjątek, no ale tutaj to nieporozumienie pomiędzy bohaterami jest bardzo duże i jest też bardzo uzasadnione, ale też wynika to wprost z fabuły, że przez dłuższy czas ono nie może zostać wyjaśnione, natomiast potem bardzo, bardzo fajnie się to wszystko rozwiązuje i po prostu fajne jest to, że bohaterowie tutaj polegają na sobie, ufają sobie i można też powiedzieć, że czasami są trochę naiwni, kiedy ktoś na wysokiej pozycji, na dużej odpowiedzialności podejmuje jakieś decyzje tak impulsywnie, polegając bardziej na intuicji, na zaufaniu do osoby, której jakoś super dobrze nie zna, niż na faktach. Natomiast cieszy to mnie jako czytelniczkę i też myślę, że jest to też właśnie uzasadnione ze względu na bardzo młody wiek tych bohaterów i to, że oni muszą się wiele jeszcze nauczyć. Za 10 czy 5 lat pewnie postąpiliby inaczej i też myślę, że mogą myśleć o tym, kiedy już są starsi, miesiąc wstecz, że właśnie to było głupie. No ale tak było wtedy. No i na koniec, dla kogo jest ta książka? No oczywiście sprawdzi się na pewno dla nastolatek gustujących w fantastyce z wątkami romantycznymi, z elementami dystopii, z elementami science fiction, ale nie ograniczałabym się tutaj tylko do nastolatek, mimo że jest to young adult, ponieważ myślę, że naprawdę polubi, a nawet pokocha tą książkę każdy, kto uwielbia retellingi baśni. To właśnie ja. I generalnie sądzę, że osoby po 20, po 30 i w ogóle w każdym wieku mogą te książki bardzo polubić. Jeżeli lubią takie lekkie przygodówki właśnie z dobrymi bohaterami i z takimi książkami, które właśnie stawiają bardziej na tych bohaterów relacje, bo jeżeli nie jest dla ciebie najważniejsza spójna, wielowarstwowa fabuła z zaawansowanymi intrygami i plot twistami, a właśnie cenisz ciekawych, żywych bohaterów, no to ta książka jest dla ciebie i to nieważne, ile masz lat. A jeżeli do tego intrygują cię, interesują retellingi baśni, no to po prostu jesteś w domu i bardzo ci tę serię polecam. Ten odcinek jest bardzo entuzjastyczny, nie ukrywam, w stosunku do tej sagi. To zdecydowanie ja widzę te wady i wspominam o nich wielokrotnie, zwłaszcza na poziomie fabularnym, natomiast mimo to znalazłam w tej książce to, czego od takich książek oczekuję i po prostu je pokochałam, więc obiektywna na pewno tutaj nie jestem. Dlatego koniecznie przy wyborze lektury zastosuj, załóż na to wszystko, co powiedziałam tutaj swój filtr i zastanów się, co jest dla Ciebie ważne.
I jeszcze tak na koniec chciałam powiedzieć, że kiedy robiłam research do tego odcinka, kiedy dowiadywałam się więcej na temat samej autorki, czyli Marissy Meyer, to dowiedziałam się, że wywodzi się ona z fandomu Sailor Moon i kompletnie mnie to ujęło i bardzo chciałam o tym wspomnieć, dlatego że autorka zaczynała pisanie tak naprawdę od pisania fanfików do Sailor Moon i tak naprawdę właśnie od pewnego konkursu fanfiction do Sailor Moon zalążek wzięła saga księżycowa. I naprawdę muszę powiedzieć, że totalnie mnie ten fakt rozbroił. Zwłaszcza, że w którymś posłowie autorka dziękowała przyjaciółkom z forum fanowskiego Sailor Moon za pierwszy feedback i poprawki do tej historii. Także jeżeli słuchałaś mojego odcinka na temat ekscytowania się fikcją, na temat fangirlowania, to właśnie to jest ten najlepszy, myślę, przejaw takiego dużego zaangażowania w jakieś historie, bo właśnie z tego potem bierze się kolejna opowieść i gdyby pewnie nie ta pasja i zamiłowanie do Sailor Moon, to ta saga nigdy by nie powstała. Także jest to taka fajna klamra i coś, o czym bardzo chciałam wspomnieć na koniec. Zresztą jak już się o tym wie i zna się Sailor Moon, no to faktycznie widać tutaj dosyć mocne nawiązania, a jednocześnie bardzo się cieszę, że ta historia mimo wszystko ma bardzo indywidualny i własny charakter i nie można powiedzieć, że jest to fanfic, tylko już coś własnego. No dobrze, ten odcinek wyszedł dłuższy niż zwykle, ale tego się spodziewałam, bo to jest jednak saga, a nie pojedyncza książka. Dziękuję za uwagę, dziękuję za wysłuchanie. Mam nadzieję, że odcinek przypadł Ci do gustu. No i na koniec, jak zwykle, mam prośbę, żebyś włączyła subskrypcję mojego podcastu w aplikacji, w której mnie słuchasz. Jeżeli już to zrobiłaś, to zapraszam Cię też na moją grupę na Facebooku, Klub Czytelnika Przeczytane, oraz na mój Instagram. Linki znajdziesz w opisie. Zapraszam najmocniej. I na koniec dodam, że mile widziane są na przykład łapki w górę na YouTube, a także oceny w różnych aplikacjach podcastowych. Zwracam też uwagę, że ostatnio taka możliwość oceny pojawiła się na Spotify, także będzie mi przemiło, jeżeli zdecydujesz się mój podcast ocenić. I do usłyszenia za tydzień. Pa!